Dzień dobry, moi drodzy, chciałbym wam dzisiaj jedną rzecz powiedzieć, ponieważ jakoż iż no, w ostatnim moim filmie było powiedziane, że nie będzie gry 171, lecz chciałbym dzisiaj wam powiedzieć, że jednak będzie, jednak może się pojawi na kanale, może też za niedługo moje filmy będą miały o wiele lepszy dźwięk. No i mam nadzieję, że po prostu wtedy będzie się wam lepiej oglądało. I że to po prostu nie będzie tak, że to będzie po prostu brzmiało, jakby nie wiem, gdzie ja grał, czy tam gdzie ja oglądał. Ogólnie to też jest znowu taki film informacyjny i po prostu chciałbym wam powiedzieć, że bardzo dziękuję za to, że niektórzy oglądają moje filmy, mimo iż mam taką słabą jakość dźwięku i po prostu czasami nawet mi się nie chce oglądać moich filmów, bo są dla mnie aż tak nudne. Nie no dobra, może ja oglądam, ale niektórzy no, tak uważają. Ja to rozumiem, ale i tak cały czas bardzo dziękuję, że jednak jest tam kilka osób, które no oglądają moje filmy, które widzę ich wyświetlenia. No i co? No i to tyle. Chciałbym Wam tylko to przekazać w tym filmie i do usłyszenia następnym razem.